Wracamy do Żast. Koespanow, reprezentant Kazachstanu, lider Cabana Cup, ale tej koszulki nie utrzyma prawdopodobnie. Chyba że poleci teraz jakoś bardzo daleko, ale nie jest daleko. Jest czwarty, więc dzisiaj nawet nie będzie go na podium. No i z koszulką się pożegna. A teraz y, Benjamin to François. Wcześniej wyszedł z progu. Oj, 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 to będzie najgorszy skok w tej serii. François był wysoko, był piąty, teraz będzie już dwunasty, a w generalce zobaczymy, jak wyjdzie. Alex Karak. I też koło stu czterdziestu metrów. sto trzydzieści osiem i pół. Daleko, ale jak wyjdzie na koniec, zobaczymy. Cedalberg ze Szwajcarii. Oj, spóźnił na progu. I fatalnie Alberg. Nie wiem, czy nie będzie nawet... Nie, jest przed y, Sionej. Ale za François. Proszę bardzo. To teraz Karol Miller. Jego pozycja bardzo podobna jak w generalce. Czy utrzyma? No, spokojny skok taki. Rozluźnienie. Pozycja będzie podobna. Miller jest w stabilnej formie. Trzyma formę, to ważne. A teraz Jan Schmidt. Kolejny z tych zawodników, którzy są zaskakująco nisko, ale będzie ohoho! sto czterdzieści jeden metrów, ależ poleciał. Ależ loty Jana Schmida. Pięknie. No to teraz Jonas Schiller. Dwunasty po pierwszej serii, reprezentant Niemiec. Ajajaj. sto trzydzieści cztery. Krócej. Jest piąty na razie. Zobaczymy, kto dzisiaj wygra, bo jak będzie Adil, to nie ma się co dziwić. Teraz Harry Popow. Forma też równa.
Popow. Oj, trochę słabiej. sto trzydzieści cztery i pół. Jest piąty, jest przed Schillerem. No, no Kazachowie dzisiaj mocno średnio. Achmetow po raz kolejny bez punktów. A teraz już Karol Sudek. Wczoraj bez punktów. No, ale jego forma to wielka niewiadoma. W zimie skakał dobrze, a dzisiaj ten drugi skok słaby. Szkoda po prostu y, Sudka. Wydawało się, że już złapał wiatr pod narty. A no to teraz Cezary Tętnica. Reprezentant Polski. Dobrze! Dobrze! sto trzydzieści cztery metry. No jest szósty. Szkoda, że nie jest wyżej, ale trudno po prostu. Mówi się trudno. A teraz już ósme po pierwszej serii. Bernard Tichy. Zaskakująco dobrze w tej pierwszej serii Tichy. Będzie w drugiej. Spóźnił z progu, ale ma dalej wysokość. Oj, słabo. sto dwadzieścia pięć metrów przed punktem K. Tu się spóźni, to da się polecieć, ale da się też nie polecieć. No, Tichy nie poleciał. Jak na spóźnione wybicie to i tak nie była zła odległość. I Travis Durica. Oj, oj, oj. On też. On też, ale on wyciągnął ponad sto trzydzieści, nie, sto dwadzieścia dziewięć. No, czternasty, jest jeszcze sześciu. Sześciu wspaniałych, przepraszam, siedmiu, bo tam chyba byli ex aequo. Jonas Schwarz. Walczy Niemiec o odległość. I daleko! I daleko! sto trzydzieści sześć i pół. Jest czwarty. No dzisiaj podium nie będzie, a szkoda. Szkoda dla Schwarza. A jeszcze sześć. Clark. Średnio w tym pierwszym konkursie, ale ważne, że tam były punkty. Teraz Clark będzie lepiej niż w Kraniu wczoraj. Aj, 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 ale szesnasty dopiero teraz. To będzie miejsce, może nawet w trzeciej dziesiątce, ale warunki nie są dobre teraz. Mamy przerwę chwilową. Jan Schmidt na prowadzeniu. Cały czas drugi jest Alex Karaka, trzeci Cyril Muta Heisbro. A teraz Juri Jacki, siódmy numer startowy. Nie punktował wcześniej.
Oj, ale Jacki zepsuł. Nieudane wyjście z progu i dopiero dwudziesty trzeci, sto dwadzieścia dwa i pół metra. Warunki są słabiutkie. Wieje mocno w bok. Zostało czterech Wasilij Stefanów. sześćdziesiąty dziewiąty numer startowy. No i czy będzie pierwszy? Oj, czwarty! No Schmidt coraz bliżej podium. A teraz Alanos. Wczoraj się nie udało. Wczoraj dopiero dziewiąty. A prowadził po pierwszej serii. Alanos jest nasz, na podium Schmidt. A Alanos jest dopiero trzeci. Jak Sekło z Hillsborough. <laughs> Czy zawodnik z Rwandy stanie na podium? Nie sądzę, bo tu już mamy świetne, świetnych skoczków. Michael Arwenda. No i też ponad sto czterdzieści metrów. sto czterdzieści i pół Arwenda przed Schmidem. Arwenda przed Schmidem. Nie będzie zawodnika z Rwandy na podium. Ale będzie co najmniej czwarty. Co najmniej piąty, przepraszam. O i Adil Hussain. Lider i dominator. Czy tak możemy powiedzieć? Adil. Trochę pasywnie w pierwszej części, ale chyba wygra. Bo sytuacja jak z Albertem wczoraj. To tu będzie walka. A tu nie patrzę. Jak to wyglądało na progu? Bardzo dobrze. Wydawało się, że za pasywnie wyszedł. Jak to będzie w powietrzu? Trochę tutaj korygował sylwetkę. Taki skok na dziewiętnaście punktów. Był ładny telemark pomimo <laughs> dalekiego skoku. No i uwaga! Yy, zobaczmy Adil Hussain czy Michael Arwenda. Michael Arwenda wygrywa konkurs. Drugi Adil Hussain, a trzeci Jan Schmidt. No, Arwenda o cztery i dwie dziesiąte, to jest niemała przewaga. No i Adil zdecydowanym liderem. Drugi i trzeci. Ospanów jedna wygrana. No i kolejny konkurs. Już niebawem żegna Salient.